Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Detroit Become Human, no i teraz będziemy grać Connorem. <clears throat> Connorem, którego niestety nie wiem, czy pamiętacie, ale no skazałam na śmierć jedną swoją decyzją, mianowicie nie znalazłam zdjęcia syna Hanka, bo zamiast znaleźć to zdjęcie, to stwierdziłam, że sobie poczytam gazetkę i przez to, że zbyt długo czytałam tę gazetkę, to nie zdążyłam znaleźć zdjęcia syna Hanka, no i to mi z automatu Connora zabija, więc no generalnie już Connor ma przejebane w mojej serii, nie uda się niestety uratować wszystkich tak jak planowałam. No ale mimo wszystko będę przynajmniej dążyć do tego, żeby został tym defektem chociaż, ale no już teoretycznie to nie ma sensu, bo niczego to nie zmieni z moją decyzję. No chyba, że nie wiem, jest jakiś sposób ukryty, o którym ja nie wiem, żeby się jakoś dowiedzieć o tym synu Hanka, ale wątpię w to. Na razie póki co idziemy na spotkanie z Amandą. Connor póki co miał tyle szczęścia, że jeszcze nie zginął, no ale niestety już jego go godziny są policzone. Jego przeznaczenie po prostu jest umrzeć z rąk Hanka. No jeszcze ewentualnie będę mogła poświęcić Hanka i w ten sposób uratuję Connora, no ale właśnie, no teraz to właściwie będę miała wybór między Connorem a Hankiem, nie? Kogo ostatecznie uśmiercić. No i nie no, kurde, Hanka lubię bardziej, no bardziej lubię Hanka.
Witaj, Connor.
Bardziej mi zależy na Hanku.
Uznałam, że miło będzie popływać.
Chociaż z drugiej strony pytanie, co w ogóle jeśli ja uśmiercę Connora, to czy Hank potem będzie żył, co on czasem siebie nie zabije. Bo to w sumie tego nie wziąłem pod uwagę. Może kurde odblokuję, nie wiem, jakieś ukryte zakłócenie, w którym Hank sobie strzela w głowę. Oby nie. No to z Amandą jest o dziwo mam zaufanie. Ech. Znaczy wkrótce zmieni.
Lubię to miejsce. Panuje tu taka cisza i spokój. Można odpocząć od zgiełku. Powiedz, czego się dowiedziałeś?
Hank.
Moje relacje z porucznikiem Andersonem są bardzo trudne. Nieustannie zmaga się z problemami psychologicznymi. Ma to negatywny wpływ na jego podejście do defektów.
No jak negatywny wpływ?
Nic nie jest ważniejsze od twojego śledztwa.
Hank faktycznie
To, co się dzieje, jest zbyt istotne. Nie pozwól nikomu przeszkadzać ci w dochodzeniu.
się tym zainteresował ostatecznie, tym problemem. Zresztą w sumie to nie jest problem, tak? No po prostu te androidy chcą być wolne i tyle, ona tego nie rozumie. To jest cały Cyberlife tak samo.
Jesteś smutny, Connor. Smutny i jakiś spięty.
Szczerość. To jest nowa odblokowana opcja, co ciekawe. Dobra, szczerość wybieram.
Myślałem, że wiem, co mam zrobić. Ale teraz wiem, że to nie takie proste.
O, dobrze, minusujemy u niej. Tak jest.
Miałeś tamte defekty z klubu Eden na celowniku.
Czemu nie strzeliłeś?
Bo nie będę zabijać niewinnych dziewczyn.
Nie wiem. Nie wiem.
Dobrze, jest obojętność. Niech to sobie mi ufa.
Jeśli w najbliższym czasie nie zrobisz postępów w śledztwie, będę musiała cię zastąpić.
Tam, ciekawe niby jak ty go zastąpisz. Ciekawe jak.
Rozumiem.
Coś się dzieje. Coś poważnego. Pośpiesz się. Kończy nam się czas.
No to bez przerwy o tym czasie gada. Jak Gaunter O'Dimm. Zupełnie. No, Connor i jego moneta.
Zaczynasz mnie wkurwiać tą monetą, Connor.
Przepraszam.
Jak spokojnie.
Cześć, Hank.
Kurwa, co tu się dzieje? Jest impreza i nikt mnie nie zaprosił?
No widzisz, Hank? Jak o tobie zapomnieli?
Ta, media szuszą, więc wszyscy wciskają swoje hale.
Chamy jedne.
Nawet ci z F B I się zainteresowali.
O nie, jeszcze federalnych mi tu brakuje.
<laughs> Hank ma dosłownie moje podejście.
Czułem, że to będzie chujowe. To co mamy?
Grupa czterech androidów. Znali budynek i byli całkiem nieźle zorganizowani. Nadal nie mogę zrozumieć, jakim cudem zaszli tak daleko.
Na dachu sprawdziłeś?
Jeszcze nie. Byłem zajęty.
Hm. Musimy się tam rozejrzeć.
Dorwali dwóch strażników w korytarzu. Pewnie myśleli, że androidy przyszły do pracy. Załatwili ich, zanim się połapali. Jeden z pracowników stacji zdołał uciec. Jest w szoku. Nie wiem, kiedy będzie mógł rozmawiać.
Okej, no to, to będzie problem. Chociaż z drugiej strony nie, zaraz, zaraz, nie,
Ile osób tu pracowało?
Tylko dwóch ludzi i trzy androidy.
to jest dobre dla nas. Że nie może mówić.
Defekty wzięły ludzi na zakładników i nadały wiadomości na żywo.
Złe dla nich, ale dobre dla nas.
A później uciekły przez dach.
Przez dach?
Tak, miały spadochrony. Próbujemy ustalić, gdzie spadły, ale pogoda nam nie pomaga. Jeśli chce pan rzucić okiem na to nagranie defektów, jest na tamtym ekranie.
Widzicie, jakimi jesteście lamami, nawet nie potraficie zlokalizować lokalizacji upadku tych androidów na spadochronach, bo wam pogoda nie pomaga. Ojej, jacy wy biedni.
Policja jest tak bardzo bezużyteczna.
Poruczniku, to jest agent specjalny Perkins z F B I.
No i tutaj mamy tego gbura. Jego nienawidzę.
Porucznik Anderson prowadzi śledztwo dla policji Detroit.
Swoją drogą to jak pytałem was o to, która postać z Detroit jest najgorsza, to w sumie najwięcej osób zagłosowało właśnie na niego, że Perkins jest najgorszą postacią.
Nazywam się Connor. Android przysłany przez CyberLife.
No i w sumie nie dziwię się. On też jest straszny.
Androidy będą łapać androidy.
Nie lubię go strasznie, no jest ciulem.
Czy naprawdę powinien się tu kręcić? Po wszystkim, co się stało. Nieważne. Już niedługo F B I i tak przejmie to śledztwo.
No, miło było poznać. Życzę dobrego dnia.
Do roboty, koledzy. Nie zjebcie mi tego.
Pajac.
Kurwa, co za pajac.
Dokładnie.
Będę w pobliżu.
Hank dosłownie czyta mi w myślach.
W razie czego proszę pytać.
No, rozejrzyjmy się.
Dobra. To się rozejrzyjmy faktycznie. Tutaj wiem, że można
Daj znać, jak coś znajdziesz.
Oczywiście.
porozmawiać z tym policjantem, którego się uratowało w pierwszym rozdziale. To jest właśnie on.
Connor? Pamiętasz mnie?
To jest ten, którego uratowaliśmy na początku.
Byłem na tarasie. Jak ten android porwał dziewczynkę. Oberwałem. Ocaliłeś mnie.
Pamiętam cię.
Mogłem zginąć na tym tarasie. Ocaliłeś mnie. Nie myślałem, że powiem to androidowi. Ale dziękuję.
No. Widzisz, androidy wcale nie są takie złe. Mam nadzieję, że to ciebie czegoś nauczyło. Tutaj jest pewna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Incydent został zarejestrowany, zarejestrowany przez monitoring. I mamy informację o potencjalnym wspólniku. I tutaj mamy tę androidę. Mamy gazetkę. O! Znowu technofoba widzę. Technologia uzależnia, no czyli znowu technofobia. Błękitna krew CyberLife dokonało technologicznej rewolucji. No, czyli znowu poruszamy temat technofobii! Po dziesięcioleciach prymitywnych i drogich modeli androidów, które wspominały roboty, CyberLife zle zrewolucjonizowało przemysł dzięki innowacyjnym pomysłom wizjonera prezesa Elizaha Kamskiego. Tyrium trzysta dziesięć, bo taką nazwę nosi niebieska krew, to związek, bez którego androidy CyberLife nie mogą funkcjonować. Rozprowadza on po organizmie maszyny energię i informacje.
Płyn napędza biokomponentny, biokomponenty syntetyczne. Organy, które odpowiadają mniej więcej organom ludzkim. Niektóre z nich pełnią ważną funkcję. Utrzymują temperaturę, odpowiadają za obieg niebieskiej krwi i tak dalej. A inne mają jedynie sprawić, by androidy były bardziej ludzkie, na przykład płuca symulujące oddychanie, tak jak u ludzi utrata krwi, obniża sprawność androida, w końcu prowadząc do jego wyłączenia. To niebieskiej krwi CyberLife zawdzięcza sukces swoich androidów, bowiem to właśnie za jej sprawą maszyny tak bardzo przypominają ludzi. Fakt, że ten cudowny związek chemiczny służący zarówno do zasilania, jak i do regulacji systemów androidów stworzył jeden człowiek, do tego nie będący z wykształcenia chemikiem, sprzyja podtrzymywaniu mitu Eliza Kamskiego. Obsesja na punkcie zdrowotnej żywności. Amerykańskie miasta stoją przed dwoma wyzwaniami, a są to bezrobocie oraz brak dostępu do zdrowej, nisko... Yy, kalorycznej żywności. Hmm. Stoicie przed wyzwaniem bezrobocia, a kto do tego wyzwania doprowadził, jak nie wasza kochana korporacja o nazwie CyberLife? Miejskie farmy Detroit, pilotowa inicjatywa stolicy Michigan mogą jednak stanowić rozwiązanie obu tych problemów. M F D mają za zadanie wykorzystać martwą przestrzeń w mieście, na przykład wysoko położone dachy i porzucone podwórka, by przekształcić ją w tereny uprawne pod rośliny niemodyf- niemodyfikowane genety- genetycznie. Na farmach mają znaleźć zatrudnienie okoliczni bezrobotni. Będą one oferować przyzwoite pensje i odpowiedzialne stanowiska tym, którzy byliby skazani na zasiłki lub ciągłe konflikty z prawem. Kiedy przed pięcioma laty bracia Daniel i Parker Trentowie powoływali tę inicjatywę do życia, nie mogli zdobyć funduszy. Chodziliśmy od banku do banku, ale nie chcieli nam dać pieniędzy, nawet na jedną łopatę. Obecnie M F D zatrudniają ponad pięćdziesiąt pracownik-, pracowników nadzorujących setki androidów. Każdego dnia otrzymujemy zgłoszenia od firm inwen-, inwestycyjnych proponujących pieniądze, ale chcemy pozostać niezależni. Etyczny aspekt tej pracy jest dla nas bardzo ważny. Jeśli projekt ten zapewnia pracę bezrobotnym, a nam zdrową żywność, to kto mógłby mieć coś przeciwko? Hmm. No w sumie to nie brzmi nawet tak źle. No dobra, pogadajmy sobie z tymi androidami najpierw. Wypytamy ich o podstawowe informacje. O kuźwa. Wiecie co? Ja powinnam najpierw sprawdzić ten monitoring. E, czy ja mogę przestać ich przesłuchiwać? Ja bym chciała przestać. No kurde, no nie.
Podaj swój model.
Model J B trzysta. Numer seryjny trzy trzy sześć cztery cztery pięć pięć osiem jeden.
Ej, no znowu zjebałam, autentycznie, ja znowu zjebałam.
Jaką masz funkcję?
Nie wierzę.
Operatorem kanału.
Ja znowu zjebałam.
Kuźwa, ja pierdzielę! Chciałem ich przesłuchać teraz, żeby wypytać ich o te podstawowe informacje, bo no, chciałem to mieć z głowy i później do nich wrócić. Ale okazuje się, że Connor chyba teraz będzie ich wypytywał o to, czy który z nich jest defektem. Ja nie będę mogła sprawdzić z tego monitoringu. Ja tego Markusa nie będę mogła sprawdzić. Ja nie będę miała tego dowodu, który jest mi potrzebny. Ja jebie. No to e, ja to skończę się na tym, że Connor nawet Jerka nie znajdzie i mi umrze, nawet jeszcze szybciej niż myślałem, że mi umrze. No, nie no, Connor jest po prostu skazany na śmierć w mojej serii, przez to jak ja failuję.
Włącz diagnostykę.
Wszystkie systemy są sprawne.
Ja pierdolę, znowu zjebałem rozdział Connora. Nie, nie, naprawdę. Connor ma pecha. Connor jest po prostu skazany na mojego pecha w tej serii.
Czy byłeś tu w trakcie włamania defektów?
Nie pamiętam tego.
Connor jest po prostu przeklęty w tej serii.
Czy ktoś ci ostatnio wchodził do pamięci?
Nic o tym nie wiem.
Kurde.
Kontaktowałeś się ostatnio z innymi androidami?
Trzeba monitoring sprawdzić.
Tylko z tymi ze stacji w ramach wypełniania funkcji.
Jeszcze. Dobra, okej, na co ci mogę to zrobić, uff. Bo wiecie, jak on już zaczął, znaczy, jak była ta informacja, że mam obserwować ich reakcję, to myślałem, że już Connor zaczyna podejrzewać, że któryś z nich może być defektem, ale na secie nie, dobra, okej. Całe szczęście mogę to sprawdzić to pomieszczenie, uff. Bo już się bałam, już się naprawdę bałam, że nie będę mogła tego zrobić. Dobra, no to, to jednak na secie nie zjebałam. E, przemowa była nadawana stąd. To są ślady. Ta niemiecka krew po Simonie. Na dach nie idziemy, to jest istotne, żeby nie iść na dach, bo jeśli pójdziemy na dach, to tam będzie Simon. I oni zabiją Simona, więc nie, na dach nie idziemy, w żaden, pod żadnym pozorem nie idziemy na dach. Pod żadnym pozorem. Napastnicy byli przebrani, no to oczywiście wiemy, to jest naprawdę e, zabawne, że teraz dosłownie badamy na tą sprawę, jakby nie patrzeć. Badamy teraz jako Connor to, co robiliśmy wcześniej jako Markus. Ślady cool. No tutaj właśnie była ta strzelanina między oddziałem SWAT-u a naszymi. To jest ten gbur, jakiego, jakiego nienawidzę. On jest, kurde, nie dość, że on jest okropny, to jest on wygląda jak taki typowy fanatyk patriarchizmu. Fanatyk patriarchatu, on właśnie jak taki typowy pan fanatyk wygląda. I jest wkurzający w cholerę, no. Nienawidzę go. Nienawidzę tego ciula.
Dobra, nie sprawdzę monitoringu, najpierw sprawdzamy Markusa. Bo to jest dowód, którego ja koniecznie potrzebuję.
Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
Myślisz, że to R A dziewięć?
Defekty mówią, że R A dziewięć ich wyzwoli. Ten android chyba do tego dąży.
A no właśnie, czyżby Markus był R A dziewięć? Być może. E, podzespół optyczny, błękitna tańcówka, część zamienna, no właśnie. Markus musiał tą część zmienić. Prototyp serii R K, model R K dwieście, zarejestrowany jako Markus, podarunek, to jest ważne, podarunek od Elizaaka Kamskiego dla Karla Manfreda. No właśnie, ten Markus, nie? On został podarowany Karlowi od samego stwórcy androidów, to ciekawe. I to też można nasuwać pewne podejrzenia, że Kamski on chce, on chce, żeby androidy były faktycznie wolne. Mu, mu zależy na tym. A dobra, to już sprawdzam, jeszcze tutaj. Odbicie w źrenicy zarejestrowano trzynasta pięćdziesiąt dziewięć. Defekt miał wspólników.
Zobaczyłeś coś?
Ustaliłem jego model i numer seryjny.
Masz dla mnie coś jeszcze?
Nie. Nic.
Okej. On tutaj nie powiedział mu całej prawdy. A Connor pewne rzeczy przed Hankiem ukrywa, no bo na przykład nie powiedział Hankowi o tym, jak się nazywa Markus. Defekty się nie włamały. No właśnie.
Nie włamali się?
Nie, nie ma śladów włamania.
W korytarzu są kamery. Zespół widział, co się święci. Czemu ich wpuścili?
Może nie sprawdzili kamer.
Albo mieli wspólników, no. Dobra, teraz możemy te androidy spytać. Na dach w żadnym stopniu nie zaglądamy. W żadnym razie tam nie zaglądamy. Bo to z automatu nam wyeliminuje Simona, a tego nie chcę.
Któryś z was zobaczył atak na obrazie z kamer i nic nie powiedział. A to znaczy, że mamy tutaj defekta. A ja dowiem się, który z was nim jest.
No właśnie, pora to zbadać.
Zostaniesz wyłączony. Przeszukamy twoją pamięć, rozmontujemy cię na części, a potem oddamy do analizy. Zostaniesz zniszczony. Słyszysz mnie? Zniszczony! Po co niszczyć was wszystkich, skoro tylko jeden jest defektem? Ujawnij się, albo będziesz odpowiedzialny za śmierć dwóch niewinnych androidów.
Specjalnie trochę dłużej przeciągnę, żeby wykorzystać w ramach możliwości te wszystkie opcje dialogowe.
Jeżeli się przyznasz, może uda mi się przekonać ludzi, żeby cię nie niszczyli.
Przemoc, blef.
Zatrzymaliśmy defekty. Wydali ci. Nie musisz już kłamać. Wszystko wiemy.
Ten android po lewej musi sobie teraz myśleć, ty debilu. <laughs> Co ty odkicowujesz?
Bydlaku! Wiem, że to ty! Jesteś jebanym defektem! No już! Przyznaj się!
Teraz się już przyzna, czy jeszcze nie? A nie jeszcze. Nie jeszcze, bo wcześniej go nie, oskarza... nie, nie oskarżałem go wcześniej. Tortury, wysąduj pamięć. Tortury.
Biokomponent osiem cztery pięć jeden. Steruje pracą serca. Bez niego wyłączysz się dokładnie po upływie sześćdziesięciu trzech sekund. Włożę go na miejsce. Ale musisz powiedzieć prawdę. Czy jesteś defektem?
Ej, Connor, zła decyzja, trzeba było go nie wkładać. Wow, myszką muszę, myszką muszę się, myszki muszę użyć teraz, okej. Myszką teraz musiałem poruszać. No dobra, no tego się akurat nie dało uniknąć, a tutaj zawsze tego Connora w taki sposób załatwi.
Potrzebuję pomocy.
Dobra, no, Hank nam nie pomoże. Jest za daleko.
Connor musi sobie poradzić sam. No dobra, ale to na, to na szczęście nie jest takie trudne, można spokojnie tutaj Connora uratować. Dosłownie trzeba chcieć, trzeba po prostu chcieć tego, żeby tutaj Connora zabić. Bo uratowanie go w tym miejscu akurat jest bardzo proste. Dobra, więc się musimy trochę pociągać, ale uciec blisko. Dobra, i teraz trzeba powstrzymać tego defekta. No tutaj akurat zamierzam podjąć taką samą decyzję. To jest najlepszy wybór z tą bronią. Jeżeli spróbuję uratować Hanka, to mi w tym momencie Connor umrze.
To defekt! Zatrzymać go!
Więc bierzemy broń.
Niezły strzał, Connor.
Chciałem go żywego.
Uratowałeś ludziom życie. I uratowałeś mnie.
No, zaplusowaliśmy u Hanka. No i Simon żyje. Bo nie poszł na, na dach. Gdybym poszedł na dach, to wtedy bym musiał z tego Simona dorwać i bym miał po Simonie. A tak, no to Simon żyje faktycznie. Okej. Tutaj taka procentowość. Sprawdź kamerę. Wejdź do kuchni, przesłuchaj androidy, znajdź defekta. Defekt atakuje, usuń nóż. Goń defekta, wyciągnij broń. Tutaj faktycznie więcej osób ochroniło Hanka, no ale to myślę pod wpływem emocji, tak? Nie zdawali sobie sprawy z tego to nie zdawało sobie sprawy z tego to osoby za... Hank, tak Connor tutaj umrze, jeśli się Hanka spróbuje ochronić. No i tutaj. A nie, to chwila, to nie jest zakłócenie tutaj. Za pobiegnięto zezi. dwadzieścia coś procent. Strzel do defekta. I ocel glina, no właśnie, my uratowaliśmy tego też... Znowu uratowaliśmy tego policjanta z pierwszego rozdziału, decydując się właśnie na taki wybór. Więc no on naprawdę powinien nam być wdzięczny, bo dwa razy go uratowaliśmy.
Sprawdź kamerę. Poszukaj odprawy. Hank konfiskuje monetę. Swoją drogą chwila, osiemdziesiąt osiem procent. Jakby można było tego uniknąć, ale jak? Jak miałbym tego uniknąć? Opinia publiczna, obojętność. Hank przyjazd. No ja mam obojętność bardzo dobrze. A, i teraz będziemy mieli rozdział z karą. I wiecie, co to jest za rozdział? To jest kolejny rozdział, który jest e, e, sezoniem patriarchatu, tak? To jest kolejny obrzydliwy, patriarchyczny rozdział, więc no się znowu będę denerwować, no ale to już w kolejnym odcinku. Ja na chwilę obecną końca, to będzie na tyle. Bywajcie.